Ok, witam. Mały filmik z prezentacją. Wiem, że trochę zeszło. Yy, tu są prawie wszystkie treje już gotowe. No, wszystkie są gotowe, tylko że część jest jeszcze na zaciskach. Jeszcze, że tak powiem, troszkę dosycha. No i też za mały stół, żeby pomieścić wszystkie treje. No to na przykładzie jednego tutaj takiego większego treja mamy taki kawałek folii magnetycznej. Tu przedstawiamy tak, każdy trej prezentuje się w ten sposób. Rancik, blacha czarna, ocynk, czarny mat i od spodu zgodnie z życzeniem cała powierzchnia blacha czarny mat i, i mamy tak, rancik dookoła wyszlifowany idealnie, profil trzy milimetry. Figurki na magnesach neodymowych, no to wiadomo, wszystko się idealnie trzyma, nic nie ma prawa tutaj latać. No i przyciąganie magnetyczne jest z dwóch stron. Co do zasady zawsze od spodu daje folię magnetyczną, no ale jest blacha zgodnie z życzeniem, tak więc figurki <laughs> mogą być i z drugiej strony. Blacha jest ta sama. Jeśli chodzi o siłę przyciągania, żeby to zobrazować, to tutaj jest taki o malutki kawałeczek folii magnetycznej, siedem milimetrów typowej. No i um, ona ma przyciąganie właśnie z tej strony, tak? No i teraz jeśli sobie weźmiemy tego treja, nałożymy na spodnią warstwę, proszę bardzo, proszę bardzo, cyk, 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 Mogę, można sobie machać, nic się nigdy nie oderwie, nie ma, nie ma najmniejszej opcji. No tyle, mam nadzieję, że, że będzie klient zadowolony. Pozdrawiam, cześć.